Mieszku, mój drogi, żyję tym, co głosił Jezus w Ewangelii. On mówił o miłości, bo Bóg jest miłością. Stworzył ten cały piękny świat z miłości do człowieka. Mieszku, ten Bóg stał się człowiekiem takim jak my.
To niemożliwe. Taki słaby Bóg, każdy go pokona.
Bóg stał się mały, słaby i ubogi, aby nas podnieść i ubogacić. Zobacz, ci wierni apostołowie, o których ci mówiłam. Piotr, Jan, Jakub, Bartłomiej i inni. Tacy słabi, a zdobyli dla Jezusa cały świat. Bez siły i wojska Ewangelia zdobyła wielkie cesarstwo rzymskie. Ewangelia to wielka siła miłości. Ona zdobywa ludzkie serca.
Kochana, to brawo, bo ty jesteś dla mnie największym dowodem na siłę tej Ewangelii. Nie mogę się temu oprzeć.
To nie ja, mój drogi Mieszku, to Jezus we mnie. On zmienił moje życie i może zmienić też twoje. Możesz być dalej władcą swojego państwa, ale odtąd będziesz widział ten świat z innej perspektywy. Możesz też sprawić, że lud, dla którego jesteś władcą, także pozna tego jedynego Boga, który umarł na krzyżu i powstał do życia.
Czcigodni dworzanie, czy jesteście gotowi, by przyjąć wiarę w Jezusa Chrystusa?
Jesteśmy gotowi.
A zatem pytam każdego z was, czy wyrzekasz się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych?
Wyrzekam się.
Czy wyrzekasz się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby cię grzech nie opanował?
Wyrzekam się.
Czy wyrzekasz się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu?
Wyrzekam się.
Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi?
Wierzę.
Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego Pana naszego, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiadł po prawicy Ojca?
Wierzę.
Czy wierzysz w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne?
Wierzę.
Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, w której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie Panu naszym.
Amen.
Cesarzu, bardzo, bardzo się cieszę z Twojego przybycia. Twoja wizyta zapowiada pokój między naszymi narodami.
Na koronę mego cesarstwa. To, co widzę, większe jest niż wieść głosiła.
A zdjąwszy z głowy swej diadem cesarski, włożył go na głowę Bolesława na zadatek przymierza i przyjaźni i za chorągiew triumfalną dał mu w darze gwóźdź Krzyża Pańskiego wraz z włócznią świętego Maurycego, w zamian za co Bolesław ofiarował mu ramię świętego Wojciecha i tak wielką owego dnia złączyli się przyjaźnią.
Przyjacielu, mam nadzieję, że przyjaźń między naszymi narodami wzmocni się jeszcze bardziej.
Cieszę się, że razem możemy budować tę jedność.
Niech żyje król! Niech żyje król! Niech żyje!